Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niech będzie pochwalona Najświętsza Maryja Panna. Kochane dzieci Boże i kochane dzieci Maryi, w drugim tygodniu naszych rekolekcji zastanawialiśmy się nad tym, czym jest mała droga świętej Teresy od Dzieciątka Jezus i Najświętszego Oblicza. Myślę, że już dobrze zdajemy sobie sprawę z tego, że najważniejsza jest ufność. Mamy ufać, mamy ufać wbrew nadziei, wierzyć wbrew nadziei. To tak łatwo powiedzieć, ale czujemy też, że bardzo często w naszym życiu dochodzi do takich sytuacji, że ktoś lub coś kradnie nam tą ufność. Natrafiamy na złodziei nadziei. I warto w tym kontekście przywołać słowa z listu świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. Ona napisała list do siostry Marii od Najświętszego Serca. Niech te słowa będą i dla nas taką pociechą, zwłaszcza wtedy, kiedy mamy wrażenie, że ktoś lub coś skradło nam nadzieję. Moja droga siostro, nie jest dla mnie rzeczą kłopotliwą udzielenie ci odpowiedzi. Jakże możesz pytać, czy to możliwe, byś miłowała dobrego Boga tak, jak ja Go miłuję? Gdybyś była zrozumiała historię mego małego ptaszka, nie zadawałabyś mi takiego pytania. Moje, i tu możemy wstawić, cnoty, talenty, wielość darów i tym podobne, są niczym. To nie one dają mi tę bezgraniczną ufność, jaką odczuwam w sercu. Prawdę powiedziawszy, są to bogactwa duchowe, które czynią człowieka niesprawiedliwym, jeżeli ma w nich upodobanie i sądzi, że są one czymś wielkim.
Ach, czuję doskonale, że to nie one podobają się Bogu w mojej małej duszy. Raczej z upodobaniem widzi, że miłuje moją małość i moje ubóstwo. Widzi moją ślepą ufność w Jego miłosierdzie. Oto jedyny mój skarb. Dlaczego ten skarb nie miałby być także Twoim? O siostrzyczko ukochana, proszę Cię, pojmij Twoją córeczkę, zrozum, że chcąc miłować Jezusa, być ofiarą Jego miłości, im bardziej jest się słabym, bez pragnień i cnoty, tym bardziej jest się podatnym na działanie tej miłości, trawiącej i przekształcającej. Trzeba zawsze być ubogim i bezsilnym. Na tym polega cała trudność. Ach, pozostańmy tam zatem jak najdalej od tego, co błyszczy. Miłujmy naszą maleńkość, miłujmy to właśnie, że nic nie odczuwamy. Wtedy będziemy ubogie w duchu i Jezus przyjdzie po nas. Choćbyśmy były daleko, przemieni nas w płomienie miłości. Och, jakżebym chciała, żebyś zrozumiała to, co czuję. Ufność i nic, jak tylko ufność powinna nas prowadzić do miłości. Przyjdź, Duchu Święty, ogniu miłosierdzia. Pomóż mi całym sercem przyjąć małą drogę. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Święta Tereso od Dzieciątka Jezus i Najświętszego Oblicza, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie. Niech nam błogosławi i sprzyja ze swym Synem Panna Maryja. Do zobaczenia w następnym tygodniu rekolekcji. Z Panem Bogiem.